Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, nie odzywałem się, bo wychodziło jeszcze ze mnie zmęczenie, ryby się aklimatyzowały, ale dzisiaj mogę już pokazać Wam, jak wyglądają moje rybki i przede wszystkim wytłumaczyć Wam, na czym polega różnica w gradacji 236 Hypoancistrusa. Słuchajcie, na początek co przywiozłem. Zacznę chyba od tych na samym dole, czyli od sułtanów. Słuchajcie, przyjechało ich 16, 4 już znalazły sobie nowy dom. Wyglądają tak, jak widzicie, wielkość to jest około 10 cm każdego. I naprawdę bardzo, bardzo fajne rybki. Z tym, że żeby im dać jeść, muszę najpierw nakarmić chmarę, chmarę, chmarę skalarów, żeby te sułtany na dole coś tam zjadły. Słuchajcie, co do reszty. Przyjechałem ze zbrojastami 401. Jest to bardzo fajny zbrojast z bardzo fajnym ubarwieniem. Ten akurat tutaj jest najbardziej podobny do 333, takiej dzikiej. Tutaj, zobaczcie, to jest 401, która już ma bardzo podobne ubarwienie do 333 Select. A tutaj obok 398 dzikuski. I tych rybek troszeczkę tutaj jest. Będę później musiał, o piękny 398. Będę musiał tutaj troszeczkę pogrzebać i wybrać parę, która jutro jedzie do klienta. Słuchajcie, a teraz przejdźmy do tych 236. Słuchajcie, najbardziej pierwotną wersją 236 jest tak zwany Basic, co mówi samo za siebie. I taka forma wygląda mniej więcej w ten sposób. To jest dzika forma 236. Z tego wszystkiego mamy tak zwaną 236 Basic, ale Select. I to jest tak zwany premium. O! I to jest 236 Premium. To jest akurat samica. Bardzo fajna, bo bardzo biała. Premium. Obok niej jest już 236 SW, czyli Super White. Różnicę chyba widać gołym okiem.
Tutaj mamy 236 SW, ale Yellowa. Widać też różnicę ubarwienia. Tutaj jest kolejny tak zwany SW lub po niemiecku Ausnahme, jak są nazywane. I słuchajcie, to jest jedna z ładniejszych samic Ausnahme, czyli 236 SW. Bardzo ładny wzór i naprawdę jest to ryba godna uwagi. Tutaj jest stary samiec, stary, no dorosły samiec 236 Yellowa, Super Yellow. I słuchajcie, oczywiście są też i małe yellowy, jakieś tam podrostki są, mówię tutaj SW po rybach, które zaraz Wam pokażę. Wszystkie te ryby są tutaj 236, które pochodzą od tego samca SW, tej samicy oraz tej samicy. I to są maluchy, które tam w tej gradacji, co tam widzicie, to są właśnie ryby po tych rybach. Natomiast ryby tutaj takie jak ta w grocie, czy tutaj na grocie, są to ryby już po całkiem innej klasie 236. To jest stado zarodowe, które przywiozłem dla siebie. I tutaj jest samiec tej 236 z pięknym wzorem. Widzicie te zawijasy. Stąd jest właśnie to ta nazwa. W tym świetle wygląda jak yellow, ale jest to, wierzcie mi, że jest to super white. Tutaj jest samica super white'a, nabita, i obok kolejna samica z ładnymi zawijasami 236.
I na chwilę obecną to jest tyle, co przywiozłem z Niemiec. Natomiast następnym razem mam już obiecane od Jurgena 40 dorosłych 134. Mam też parę niespodzianek, na które się czaję już chyba od jesieni tamtego roku. I mam nadzieję, że już podrosły na tyle, żeby je można było zabrać. Oraz mam nadzieję, że dostanę 114, 354 i parę różnych jeszcze ciekawych gatunków, które w Polsce rzadziej występują, a będzie je można dostać u mnie w sklepie w bardzo dobrej kondycji, tak jak wszystkie te ryby, które tutaj Wam pokazałem. A zaraz biorę się za odławianie, bo na jutro mam pierwsze wysyłki i muszę przygotować ryby do wysyłki. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.